Okej, jestem sobie Spider-Manem, żyję jak normalny człowiek, ale o, potknąłem się, o, moja śledziona, a, tylko nie w kapust, o. Nie nadaje się do tej roboty. Także dzisiaj łamiemy kości Spider-Manowi. To jest mega kozacki odcinek, ponieważ ja lubię Spider-Mana, to jest jeden z moich ulubionych bohaterów, super. Dobra, weźmiemy mu krzesło i teraz Spider-Man zjeżdża na krześle. Uwaga, zobaczcie. I wylot! O, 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 no nie złamałem za dużo kości. O, jeszcze w głowę dostałem. I złamaliśmy dokładnie 7 kości. Okej, to jest dużo. Spider-Man ma 120 kości. Albo nie wiem ile w sumie. Ile ma człowiek? Człowiek ma 206 kości. No to możemy złamać 206 kości maksymalnie. O, ale fikołek, co jest? O, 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 nie, 3000 punktów tylko zarobiłem, mało. Ten level powinien troszeczkę pomóc, bo to są schody. Au, o, u, a, i, a, iś, uś, pluś, o. 3000 skora, no całkiem spoko. Teraz zobaczmy, jak Spider-Man poradzi sobie w łóżko. <laughs> Wiem łóżko, uwaga. O, śpielu, lilajoczka z mróż, spadły wszystkie gwiazdy. O, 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 mój najgorszy sen. O, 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 a, o. To nie było za fajne. A może stąd będzie fajnie? I na maksa! Sium! O, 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 ej, 600 tylko punktów. To łóżko jest bez sensu. Ej, a co jak wyskoczymy z łóżka podczas jazdy? O, to może być... O, ale mi łóżko przywaliło w plecy. Jo. <laughs> Umany lecimy, Spider-Man sobie tu. O, no nie, 3000 tylko punktów, ja chcę 6000, jak ja wtedy to zrobiłem? Mój najlepszy rekord to 6000. No dobra, spróbujmy kupić w takim wypadku skuterek. On może będzie dobry, on może nam pomoże. W końcu, może nam pomoże. O, o, 5000, dobrze. Prawie rekord. To jest dobra rzecz. Dobra, patrz, cyk, cyk i bum, wyskok, bang. Aj, teraz to nie poszło zbyt dobrze. Okej, ostatnia próba, biorę sobie przeszkodę, rampę, cyk. I teraz powinno pójść dobrze, lecimy, lecimy, Spidermanie. Nie poddawaj się, mój menie. O, to było mega <laughs> słabe. To było mega słabe, naprawdę. Okej, odblokowujemy kolejny level, czyli prosta droga. <laughs> Ej, ja jestem ciekaw, jak to wygląda. Weźmy na przykład skutera, okej, teraz się rozpędźmy. Rozpędźmy, co będzie prosta droga? Co jest? Ej, gdzie tu jest jakiś skok? Co się... O, to w ścianę po prostu. No nie. A, bo my tu możemy stawiać te. <laughs> Dobra, weźmy sobie dwa razy to. No zobaczmy, no ja wątpię, że coś tutaj wyjdzie, ale weźmy to łóżeczko. I let's go, let's go, spróbujmy teraz, spróbujmy teraz, spróbuj teraz. Nice, nie nice, nie nice, totalnie nie. <laughs> Dobra, widzowie, mam nową taktykę na tym levelu, bo tu się da ustawić pozy, co nie? Co jakbyśmy zrobili teraz tak? I zeskoczyli, wow! O! 5000 punktów, zobaczcie, jak to dobrze idzie. Nice, okej. Czyli teraz, jak weźmiemy łóżko, to możemy się jakoś ustawić. O, O, to jest to! To jest to! Nie, nie, to nie było to. A! No dobra, muszę chyba zaryzykować i kupić to coś. <laughs> Co to jest? Wow! Wow! Opłacało się! O! 5000 punktów. Okej, możemy kupić jakiś moped. O! Ha! Czy to jeździ na silnik? O lol, to jeździ na silnik, zobaczcie. Nie, o! Aha, wywróciło się totalnie, jak nie chciałem. Dobra, jeszcze raz. Niops. Jedziemy, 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 jedziemy. A, no co jest? To w ogóle się nie nadaje. Dobra, spróbujmy poprzywalać w ścianę. Dajmy na przykład tutaj na samym końcu rampę. O! Oj, tu możemy też dać rampę i tu też? W trzech miejscach można? Wow! Biorę to i let's go. Let's go, jedziesz, jedziesz, mordeczko. <laughs> Ryszard Tedranio, dawaj mój skuter. A! No nie, to jest słabe. Najlepsza to jest ta piłka, robisz tak, cyk. Patrzcie, uderzamy, teraz robimy 10 koła punktów, uwaga. Nie, no nie, nie udało się. Aj, 6000 tylko, no. Dobra, next try. O, o, 8000, ja cię kręcę. Dobra, możemy kupić kolejną arenkę, czyli pod tytułem Skok w dół. Uwaga, to się <laughs> chyba opłaci, mam nadzieję. O tak, to się opłaci. O, Spider-Man, Spider-Man złamał 4000 kości. Czy to się naprawdę tak opłacało? Nie wiem. Dobra, weźmy na przykład sobie tą piłeczkę i teraz z piłeczką. O, no dobra, z piłeczką będzie chyba lepiej. O! Pum, pum, dobra. Nawet poszło dobrze. Ej, a wjedźmy teraz tym samochodem tam. <laughs> Let's go! O nie, wyleciałem! Co ja narobiłem? A! A! Ała! A! Oj, no 6000 punktów. Okej, 7000, nice. To bardzo dobry wynik. Dobra, jakbym nie wyskakiwał z tego, to może jeszcze lepiej pójdzie. Uwaga, cyk, cyk. O nie, spadnie na mnie ten. Dobra, to idealnie. Pum, pum. O nie, nie spadł. <laughs> Najgorzej, no. Aj, o, spadło coś na mnie. No nie, to nie było dobre. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I believe I can fly. O, o, wskoczyłem do motora. Dobra, lecimy na kolejny lot. I uwaga, spadam, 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 spadam. O! O, no i się zatrzymałem. O, mam pomysł. Postawimy tutaj propa w postaci tego. O, dobra, to będzie dobre. Próbujmy teraz. O, i teraz go! Aj, nie, nie wyszło. Albo, nie, nie wyszło. Nie wyszło, nie wyszło, nie. O, 5000, dobra, to nieźle. No dobra, na tej piłce jest najlepiej po prostu. O nie, o nie, piłka gdzieś odleciała. Co ja robię? Co ja robię temu Spidermanowi? On teraz umrze. O, dobra, 6,5 tysiąca, to jest okej. O, skateboard, cyk, i uwaga. Aj, no nie, spadłem na sam start, co to ma być? Kolejna próba, uwaga, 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 piu, I pum, w skateboardzie. No nie, czemu się zatrzymuję? Okej, kolejna i ostatnia, mam nadzieję, że próba. Dobra, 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 lecę, lecę w dół, dobra, nie zatrzymuję się. O, jest, dobra, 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 dobra. Aj, 5000, no kurczę. Okej, ustawmy się w takiej pozie. O tak, o tak, o tak, o tak, o tak. Byleby się nie wywalić, byleby się nie wywalić. Dobra, trzymam się, trzymam się. O nie, o nie, o nie, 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 dobrze, dobrze. No nie! 7000 punktów aż z tego. Ja! To się opłaca tutaj z tego lecieć. Uwaga, spróbujmy po raz ponowny. Po raz ponowny. Nie, uwaga, pum, pum. Co ja trzymam w ręku? A! A, o, 7000, no nie najlepiej. Dobra, no to spróbujmy teraz tutaj ustawić jeden skok taki, okej. I weźmy sobie ten wózek i let's go. Spróbujmy w tym momencie. O nie, no ja się wywalam, to nie ma, to jest bez sensu. Czekajcie, ja muszę trochę lżej. O tak, na tyle. O, dobra, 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 dobra. Tyle może być, uwaga. Sium! O! Czemu ten level kosztował 2,5 tysiąca coinsów? Przecież dalej się nic nie da zrobić. Dobra, mam 5000 dolków. Teraz postanowiłem kupić TNT, czyli coś, co może naprawdę zmienić całą grę. Okej, uwaga, sprawdźmy go. Pum, pum! Uwaga, w TNT, w TNT, w TNT, proszę! Nie, nie trafiłem, dobra, jeszcze raz. <laughs> Jestem ciekaw, co się stanie, jak w nie trafię, co nie? Dobra, teraz się wywalam. Wywalam się, to może wlecę w TNT. No nie, no tak blisko. Dobra, zlećmy na razie tak. Zlećmy na razie tak, uwaga. O, oh my god, oh my god. Dobra, chyba muszę na piechotę, <laughs> jeżeli chcę w TNT. <laughs> Co ja robię, przysiady? Dobra, na piechotę trzeba wyłączyć. Albo dajmy deskorolkę, o, to będzie dobre. Tak na... O, teraz, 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 teraz. No czemu to nie trafia w TNT? Jeszcze raz, jeszcze raz. Damy nic. O, i teraz tak leciutko. Dawaj, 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 nie. O, jest, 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 jest. <laughs> Udało się! Oh my god! Ile sobie zarobimy? Bum! 7 koła aż, ale kozak. Ale kozak nam to wyszło, nie? Kozacko, przekozacko. No to w takim wypadku teraz by się przydało dodać propsy. Props TNT, props TNT, props TNT. Done. Jedziemy teraz w tym i let's go! Jazda z nimi! Uwaga, po! <laughs> O, o! To nie było najlepszym rozwiązaniem chyba, tak mi się wydaje. Ale dobra, to może jeszcze raz, jeszcze raz, uwaga. O, uwaga, aha, super. O, spróbujmy tak, to będzie mocne. Let's go, jedziemy. Na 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 na. I w ty! Wow! I uwaga, ile za wielkość pom! 4 koła, no nie jest najlepiej. Dobra, ja myślę, że to była tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Albo mam jeszcze jeden pomysł, czekajcie. Ustawmy tutaj rampę za 1000 robuxów. Let's go, teraz, teraz, wyskoczymy, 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 wyskoczymy. Lecisz, lecisz, mój kolego, wow! O, a, super. <laughs> Dobra, popatrz wszystkim, no i cześć.